W Polsce mamy nową panią rzecznik praw dziecka. Jest to na razie rzecznik elekt, ponieważ kadencja Mikołaja Pawlaka trwa jeszcze do czternastego grudnia. Zwróciło moją uwagę, w jaki sposób była rekomendowana ona przez panią poseł Marzenę Okłę-Drewnowicz, poseł Koalicji Obywatelskiej, która wspomniała, że po mrocznych latach teraz nastąpi jakaś świetlista nowa epoka. Rozumiemy, że te mroczne lata dla pani Okły-Drewnowicz to był ten czas kadencji obecnego rzecznika, pana Mikołaja Pawlaka, ale z drugiej strony kiedyś w wywiadzie dla Polsatu pani Marzena Okła-Drewnowicz mówiła, że najczarniejszym okresem jej życia był ten czas, czyli dwa tysiące czternasty rok, czyli za czasów jej koalicji jeszcze, kiedy to jej mąż został skazany prawomocnym wyrokiem za oszustwa finansowe. W związku z tym niechże pani Marzena Okła-Drewnowicz zastanowi się, czy tamten okres był czarniejszy, czy być może ten okres urzędowania Mikołaja Pawlaka. Ale nie o liderce Platformy Obywatelskiej ze Świętokrzyskiego chcę mówić. Chcemy dzisiaj pochylić się nad postacią, nad osobą pani Moniki Horny-Cieślak i właśnie o niej dzisiaj, a więc zaczynamy. To moja życiowa misja, aby dzieci były widziane, słyszane, rozumiane i chronione. Zawsze, wszędzie. Każde dziecko. Mówi pani Horny-Cieślak w wywiadzie, mówi również to na swoim przesłuchaniu przed komisją sejmową. No i bardzo dobrze, że każde dziecko również rozumiemy, że dzieci nienarodzone. Tym bardziej, że artykuł drugi ustawy o Rzeczniku Praw Dziecka dokładnie definiuje, że w rozumieniu ustawy dzieckiem jest każda istota ludzka od poczęcia do osiągnięcia pełnoletności. I liczymy tutaj na aktywność pani Horny-Cieślak, dlatego że obecna większość sejmowa, która przebiera nóżkami do władzy, już zapowiada, że uchyli prawną ochronę życia w Polsce, że do dwunastego tygodnia, zresztą to było w programach wyborczych tych partii, że do dwunastego tygodnia życia będzie można eliminować dziecko, czyli wprowadzą na nowo do Polski powszechny mord prenatalny. No tu będzie miejsce, tu będzie możliwość um, aktywności dla pani, dla nowej pani rzecznik. Liczymy na jej zdecydowaną, kompetentną i nieugiętą postawę właśnie w ochronie dzieci, którą zresztą dzisiaj w tych wywiadach, w swoich wystąpieniach bardzo licznie zapowiada. Mówi, że zawsze, wszędzie, każde dziecko. Będziemy to pamiętali pani, pani Monice. Natomiast na przesłuchaniu powiedziała, że będzie wspierać, uwaga, tęczowe piątki, tak jak święto zmarłych, które organizują dzieci katolickie. No i to jest dla mnie zdumiewające połączenie. Po pierwsze, zestawienie takiej paraleli, takiej, czy takiej dychotomii, że oto z jednej strony mamy propagandową inicjatywę politycznego ruchu homoseksualnego, który idzie przez kulturę jak walec, który niszczy naszą cywilizację, to widać zresztą namacalnie, to widać naocznie, co się dzieje w krajach Zachodu, tam gdzie ten polityczny ruch homoseksualny już nie tylko jest afirmowany, jest nobilitowany i zmienia rzeczywistość społeczną, zmienia rzeczywistość prawną, a już dawno zmienił rzeczywistość kulturową, kulturę masową, popkulturę czy antykulturę, jak to nazwiemy. Czyli z jednej strony pani rzecznik zestawia, pani rzecznik elekt, zestawia tutaj tą propagandową inicjatywę demoralizacji, deprawacji dzieci, jaką są tęczowe piątki, skrajnie zideologizowaną. Z drugiej strony odnosi się do, do święta, święto, mówi święto zmarłych. No tutaj na chwileczkę zrobię taką małą dygresję językową. Świętem zmarłych nazywali komuniści w P R L-u pierwszego, dzień pierwszego listopada, Dzień Wszystkich Świętych. Natomiast, owszem, później mówimy o zmarłych jako dniu, kiedy wspominamy naszych bliskich zmarłych, no to jest dzień zaduszny, czyli dzień drugiego listopada. Pani Monice nałożyły się tutaj te dwa terminy, ale najgorzej to, że u niej pokutuje ciągle w jej mentalu ten, ta terminologia P R L-owska, terminologia komunistyczna, która zastąpiła dzień pierwszego listopada, święto wszystkich świętych, czy uroczystość wszystkich świętych, terminem święto zmarłych, po to, żeby wyeliminować świętość tych wszystkich świętych, czyli tych, których Kościół czci, o których wiemy albo wierzymy, że są, że osiągnęli już pełnię zbawienia, że oglądają Pana Boga twarzą w twarz i że orędują za nami, że możemy się do nich modlić. W związku z tym cały ten obszar, cała ta rzeczywistość P R L chciał uchylić, wprowadzić w to, że tymi świętymi są zmarli nasi. No, na, w dniu zadusznym modlimy się za dusze czyśćcowe, za tych, którzy jeszcze do, do zbawienia nie dostąpili, albo tych, o których nie wiemy, czy dostąpili zbawienia. Zatem taki małe przejęzyczenie, albo inaczej używanie P R L-owskiej kalki językowej, z, gdy marksizm, leninizm, materializm marksistowski próbował wyrugować całą transcendencję z naszego życia, no nie jest najlepszą rekomendacją dla nowej pani rzecznik.
Wesprzyj projekt filmowy Watykan w cieniu tęczowej gwiazdy i zyskaj przedpremierowy dostęp. Link do wsparcia znajdziesz w opisie.
Istotnym plusem dla pani, nowej pani rzecznik jest to, że współpracowała z porządnymi ludźmi, z panem wiceministrem Marcinem Romanowskim przy tworzeniu ustawy Kamilka i to absolutnie należy uznać, że, że to bardzo dobra ustawa i bardzo dobra działalność pani rzecznik. Zresztą tutaj jej kompetencje prawne no trudno podważyć. Niemniej na przesłuchaniu przed komisją sejmową nie była w stanie ani odpowiedzieć nic na temat swojego stosunku do procedury in vitro, mówiąc, że to jest kwestia światopoglądowa, że ona nie będzie rzecznikiem jednego światopoglądu. No, I no, niestety to nie jest kwestia światopoglądowa, to jest kwestia prawna, dlatego że ustawa o ochronie życia poczętego, którą właśnie obecna większość sejmowa już zapowiada, że będzie chciała uchylić, chroni życie poczęte. W poczętym życiu rozumiemy również te zarodki, które są podczas procedury in vitro poddawane albo anihilacji, albo zniszczeniu, albo zamrażane, no po prostu nie są szanowane z odpowiednią godnością i cała ta procedura in vitro, o której mówiłem w poprzednim felietonie, ma charakter niegodziwy. I być może kiedyś trzeba będzie osobny felieton na ten temat nagrać, ale dziś ta, ten wybieg, ta ambiwalencja pani rzecznik i niechęć do twardego czy jasnego postawienia sprawy, no jest, przyznam się szczerze, lekko niepokojąca. Tym bardziej, że jej stwierdzenie, że nie będzie rzecznikiem jednego światopoglądu, tym bardziej wydaje się jakieś dziwaczne, dlatego że no nie można być, nie można łączyć w jednej osobie, w jednej misji światopoglądów, które są sprzeczne. Światopogląd mordu prenatalnego, światopogląd nobilitujący inne preferencje czy inne skłonności seksualne, które nie służą społeczeństwu, które demolują społeczeństwo, które demolują rodzinę, a jednocześnie uznawanie prawa naturalnego i respektowanie polskiej konstytucji jest, nie da się pogodzić. No nie da się pogodzić ruchu lewostronnego tylko dla autobusów w Polsce. Dochodzi do kolizji i ta kolizja musi wcześniej czy później być i na tą kolizję muszę też przygotować panią Monikę Horny-Cieślak, dlatego że nie da się przejść gładko, lawirując i nie zajmując stanowiska w tych najbardziej fundamentalnych kwestiach. A życie ludzkie, godność życia ludzkiego i ochrona rodziny, ochrona małoletnich ludzi przed indoktrynacją polityczną, politycznego ruchu seksualnego jest rzeczą fundamentalną. Czym są tęczowe piątki? No jest to, to nie jest antysystemowy bunt, bo wielu młodych ludzi traktuje to, no to mamy taki antysystemowy bunt, to my teraz będziemy kontra ci dorośli, kontra ta na przykład obecnie, czy jeszcze no, odchodząca władza, prawda? Władza, którą uznawana była, że jest konserwatywna, albo że ma, że jest chrześcijańska, że respektuje światopogląd katolicki. W związku z tym bunt przeciwko władzy będziemy wyrażali w tym, że będziemy uczestniczyli w propagandowych inicjatywach politycznego ruchu homoseksualnego. No, to nie jest antysystemowy bunt. Dzieciaki, które niestety ulegają temu i bardzo często te tęczowe piątki są trochę suflowane przez niektóre osoby z kadry pedagogicznej czy z, z, z tak zwanego ciała nauczycielskiego, ciała pedagogicznego. A więc powtarzam, tęczowe piątki nie są żadnym antysystemowym buntem, są wręcz przeciwnie, mainstreamowym aktem podporządkowywania się temu systemowi, który Niszczy cywilizację zachodnią, dotarł do Polski, tu już ma swoje przyczółki w organizacjach pozarządowych, hojnie sponsorowanych, finansowanych przez zachodnie, z zachodnich źródeł, ma swoich aktywistów czy aktywiszcza i prowadzi naprawdę do zniszczenia wrażliwości młodych ludzi. To, co obserwujemy na Zachodzie, czym, jak dalece poprzez propagandę, poprzez ten polityczny ruch zmienia się, zmieniają się postawy społeczne młodych ludzi, jak dalece później utrudnia im to normalne funkcjonowanie, założenie normalnej rodziny, no to widzimy, widzimy to zniszczenie, widzimy to poprzez, poprzez depresję demograficzną, widzimy to poprzez e, de, różne problemy psychologiczne, psychiatryczne młodych ludzi. Jeżeli pani Horny-Cieślak brakuje informacji na ten temat, to odsyłam ją, to odsyłam tutaj do filmu, który udało mi się nagrać z Magdaleną. Jest to film pod tytułem Ignorancja lekarzy i słodkie kłamstwa w sieci. Świadectwo transseksualnej osoby, która uznając, że można zmienić płeć, czego oczywiście biologicznie nie da rady zrobić, dokonała okaleczenia własnego ciała przy użyciu czy przy pomocy całego personelu medycznego, który wielokrotnie ją diagnozował. Ta, to świadectwo wyraźnie pokazuje, co, do czego prowadzi indoktrynacja, jak wygląda wpływ propagandy politycznego ruchu homoseksualnego czy genderowego na wrażliwość młodych ludzi i jak dewastuje ich psychikę i później do jakich groźnych konsekwencji prowadzi. Zresztą obserwacja tego, co dzieje się na Zachodzie, to znaczy ta korelacja zgłoszeń do kliniki tranzycji, czyli tak zwanej zmiany płci w krajach zachodnich, wraz z pojawieniem się mediów społecznościowych, te wykresy się wręcz pokrywają, to widać i to o tym bardzo dużo pisze pani psycholog Agnieszka Marianowicz-Szczygieł. O tym można przeczytać na portalu Afirmacja. O tym są raporty, między innymi polecam bardzo dobrze, bardzo dobry raport Instytutu Ona i On. Istnieje masa naukowych dowodów, która pokazuje, że respektowanie takich fanaberii dziecięcych, uleganie ich zachciankom i ich odczuciom prowadzi do bardzo złych konsekwencji. Nie ma czegoś takiego jak młodzież L G B T. Młodzież jest labilna, jeśli chodzi o swoje skłonności, swoje postawy i większość tych, którzy deklarowali zaburzenia swojej tożsamości, czy deklarowali zaburzenia identyfikacji płciowej, nie potrafili się określić lub określali się jako osoby homo czy trans, po tym, po osiągnięciu pełnoletności wyrasta z tego. Mówią o tym badania amerykańskie, są podawna, podawane konkretne statystyki. Ta statystyka w tych badaniach, do których ja miałem dostęp, to jest osiemdziesiąt dwa procent wszystkich tych młodych ludzi, którzy w okresie dojrzewania, w średniej szkole, właśnie ulegając modom, ulegając tęczowym piątkom, ulegając genderowej ideologii, ulegając tym Transseksualnym hasłom deklarowali, że inaczej identyfikują się seksualnie, po osiągnięciu dojrzałości, po osiągnięciu pełnoletności, osiemdziesiąt dwa procent z tych wszystkich deklarowanych postaw to byli ludzie, którzy funkcjonowali później jako osoby heteroseksualne, zakładali normalne rodziny, funkcjonowali jako ludzie w, w tej absolutnej normie. Zatem dziś, jeśli na ten moment ich labilności, zaburzenia nałożymy propagandę, nałożymy silny przekaz, ty jesteś fajny, to tak musisz się swoją ekspresję wyrażać, będziemy kibicowali tym dzieciakom w tym, w tym zaburzonym stanie, doprowadzamy do nieszczęścia, unieszczęśliwiamy taką osobę na całe życie. Pani Monika Horny-Cieślak musi o tym pamiętać. Jeszcze raz odsyłam do badań, które są dostępne, a jeżeli nie są dostępne, to bardzo chętnie je przekażemy. Ja wskazuję tu kilka źródeł. Strona Marsz Info, strona afirmacja kropka info, Instytut Ona i On. I uwaga, bardzo ważna informacja. Od trzydziestego listopada mamy opublikowany projekt standardów postępowania z osobami, o za-, z młodymi osobami o zaburzonej identyfikacji seksualnej, o zaburzonym, e, identyfikacji płciowej. Zatem istnieje coś takiego jak projekt standardów. Do tej pory tych standardów brakowało i teraz zwracam się jeszcze raz do nowej pani rzecznik. Pani Moniko, mówi pani o ochronie każdego dziecka i zawsze i wszędzie. W związku z tym chrońmy te dzieci przed indoktrynacją. Chrońmy te dzieci przed tym, że obecnie funkcjonujący system kierowania na tak zwaną zmianę płci, czyli na tranzycję, podawanie blokerów, podawanie hormonów, a potem te niestety okaleczające operacje chirurgiczne, które mają upodobnić wizerunek osoby do płci przeciwnej, dziś odbywa się z pogwałceniem wszelkich reguł, z pogwałceniem wszelkich standardów, bez wymaganych badań, bez wymaganych szeroko zakrojonych klinicznych badań. Zatem, ponieważ do tej pory ustalane to było przez Stowarzyszenie Seksuologów, no <laughs> to mamy taką sytuację, jakby na przykład prawo o tym, gdzie można budować fermy wiatro, wiatrowe, tworzyli lobbyści firm, firm tych wielkich wiatrakowych. No, mamy z tym do czynienia dzisiaj w Sejmie, w związku z tym, jeśli Towarzystwo Seksuologów ustala swoje standardy, według których będzie kierowała na tranzycję i wo- wobec których i te standardy mają być wystarczające dla przeprowadzenia tak zwanej zmiany płci, mówię tak zwanej, ponieważ nie <laughs> można płci zmienić, to, no to, to ma to taki wymiar. W związku z tym od trzydziestego listopada jest projekt tych standardów, jak postępować z takimi osobami, jak Jakie badania należy przeprowadzić, jak należy, z jaką ostrożnością należy podchodzić do tego rodzaju deklaracji młodych ludzi, że oni czują się inaczej, że czują się, że płeć ich uwięziona jest w nie swoim ciele i tak dalej. Znamy te opowieści i nie, nie twierdzę, że kwestia dysforii płciowej nie występuje, albo nie, <laughs> absolutnie dalekie są od tego, żeby lekceważyć cierpienie takich osób. To jest naprawdę bardzo poważna sprawa i nie należy tego ani ośmieszać, ani lekceważyć. Niemniej należy podchodzić, tym bardziej, że jest to poważna sprawa, należy do tego podchodzić poważnie. Stowarzyszenie Psychologów przygotowało takie standardy, taki projekt takiej regulacji i należy się nad tym pochylić i liczę, że rzecznik, nowa rzecznik praw dziecka będzie wspierała tego rodzaju procedury, które zalecają i wymagają ogromnej ostrożności, delikatności i troski o dobro pacjenta. I kolejna rzecz. W Sejmie, w sejmowej zamrażarce od dłuższego czasu leży projekt ochrony dzieci przed, przed pornografią. I ten projekt w poprzedniej kadencji nie doczekał się procedowania. Dziś jest on poprawiany przez stowarzyszenia i przez organizacje pozarządowe, organizacje rodzicielskie i organizacje eksperckie, ale te prawdziwe organizacje pozarządowe, nie te, które są klonami zachodnich, deprawujących instytucji, które tutaj tworzą w Polsce taki, takie wrażenie, że co istnieje jakiś oddolny ruch, ruch organizacji pozarządowych. Broń Boże, akurat mówimy tutaj o stowarzyszeniach rodzicielskich, które przygotowały projekt ochrony dzieci przed pornografią i lada moment będzie on ogłoszony i to na pewno można zrobić. Tak jak należy poprzeć, i tutaj też liczymy na nową panią rzecznik, że poprze projekt ustawy o ochronie przed okaleczeniami dzieci. To jest projekt przygotowany przez Instytut na Rzecz Kultury Prawnej Ordo Iuris, który ma na celu właśnie ochronić dzieci przed, przed okaleczeniami wskutek fałszywych diagnoz, błędnych, powierzchownych badań, które kierują tych, te dzieci na tranzycję płci. No i jest jeszcze jedna sprawa. Ochrona dzieci przed indoktrynacją polityczną. Wczoraj, nagrywam to pierwszego grudnia, wczoraj dowiedzieliśmy się, że marszałek Sejmu, pan Szymon Hołownia, wjechał do jednej ze szkół krakowskich i tam, no właśnie, ale pojechał tam nie jako wesołek z T V N-u i komediant telewizyjny, pojechał tam jako marszałek Sejmu, czyli przedstawiciel parlamentu, druga osoba w państwie.
I co on tam robił? No agitował politycznie, ale nie jako marszałek Sejmu, tylko agitował jako przedstawiciel par- konkretnej partii politycznej, promując program swojej partii, obiecując dzieciakom niestworzone rzeczy, opowiadając o tym, że jego partia będzie zabiegała o obniżenie wieku wyborczego i tak dalej. No, panie Szymon, tutaj pani Moniko, tu trzeba chronić dzieci przed tego rodzaju polityczną indoktrynacją, nawet jeżeli to robi były komediant, obecny e, szanowany pan marszałek Sejmu Szymon Hołownia. A więc, jak widać, przed panią rzecznik, przed nową panią rzecznik ogrom zadań, ogrom wyzwań, a szczególnie podczas tej kadencji, przy tej większości parlamentarnej na pewno roboty jej nie zabraknie. Liczymy na panią. Czyli jeszcze raz, ochrona dzieci przed seksualizacją, ochrona dzieci przed pornografią, ochrona dzieci przed indoktrynacją polity- przez polityczny ruch homoseksualny, ochrona życia dzieci nienarodzonych, ochrona dzieci również przed indoktrynacją partyjną, z czym mieliśmy wczoraj do czynienia w wykonaniu marszałka Szymona Hołowni. Pani Moniko, życzę dużo siły.